Większość Turcja, lepiej u Turka?
No oczywiście, że lepiej, no taniej, materiał zajebisty, no wiadomo, że od Turka najlepiej.
W SampleStore zawsze stawiamy na oryginalność oraz autentyczność sprzedawanych przez nas produktów. Nie zachęcamy ani nie promujemy sprzedaży fejkowych ubrań oraz butów. Materiał powstał w celach humorystycznych.
Powiedz mi, co masz na sobie, ile to kosztowało? Możemy zacząć od bucików.
No to buciki to będą Travis Reverse Mocha, 20 euro w Turcji. Denim Tears czarny oczywiście też 20 euro zapłaciłem, się wytargowałem z Turkiem. Spodnie jakieś, nie wiem, pewnie z Bershki, coś takiego, może z stówkę. I koszulkę mam też jakąś New Yorkera, też z 70 zł będzie.
Co za okularki masz jeszcze?
A okularki to na Temu kupiłem za 10 zł, Versace złote, prawdziwe złoto. Jeszcze mam normalnie, mam bransoletę z hotelu, Sultan Side, wiadomo.
Gdzie to byłeś? W Turcji?
W Turcji, Antalya.
Antalya i co, fajnie było?
No zajebiście.
Czy co, na wakacjach już byłeś, ale gdzieś jeszcze planujesz pojechać?
No jeszcze w majóweczkę sobie wrócę do Turcji, to sobie dokupię jakieś jeszcze inne kiksy.
Polecieć? Największa wyprzedaż w historii SampleStore. Limitowane marki w limitowanych cenach. Wbijaj na SampleStore.pl i powijaj swój wymarzony grail.